Dzisiaj Bóg przesłał następującą wiadomość. Biblia uczy, że Bóg chce, aby wszyscy zostali zbawieni i nie zginęli. Nie zapewnia to jednak automatycznie dostępu do bramy niebios. Jezus powiedział, że On jest drogą, prawdą i życiem, i że nikt nie może przyjść do Ojca inaczej jak tylko przez Niego. Jeśli zdecydowałeś się obejrzeć ten film, wiedz, że podjąłeś odważną i mądrą decyzję, by szukać wiedzy o bramie niebios. Podążając Bożą drogą i zbliżając się do Niego, wybierasz bramę nieba. Reprezentuje życie wieczne, pokój, szczęście i zbawienie, podczas gdy piekło reprezentuje karę, potępienie i wieczne oddzielenie od Boga. Brama niebios jest potężnym symbolem w Biblii, reprezentującym wejście do wieczności z Bogiem i pełnią życia. Jezus powiedział, ja jestem bramą. Jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony, będzie wchodzić i wychodzić, i znajdzie pastwisko. Jana dziesięć dziewięć. Te słowa pokazują, że Jezus jest jedyną drogą do nieba i społeczności z Ojcem. Możesz teraz stawić czoła wielu wyzwaniom w życiu, ale pamiętaj, że Bóg jest zawsze z tobą. On jest naszą ucieczką i siłą, bardzo obecną pomocą w czasie ucisku. Gdy się do Niego zbliżamy, daje nam siłę i mądrość, by stawić czoła każdej sytuacji. Pamiętaj, że jesteś umiłowanym dzieckiem Boga, stworzonym z celem i wspaniałym planem dla twojego życia. Bez względu na to, co wydarzyło się w przeszłości lub co dzieje się teraz, wiedz, że masz pełną nadziei przyszłość w Chrystusie. Szukajcie Boga poprzez modlitwę, czytanie Biblii i społeczność z innymi braćmi w wierze, bez względu na to, jak trudna jest droga. Drzwi nieba są zawsze otwarte dla tych, którzy ufają Jezusowi. Bądźcie wzmocnieni i zachęceni na tej drodze wiary, wiedząc, że Bóg jest z wami na każdym kroku i że ma dla was wielkie rzeczy. Nie ignoruj tej wiadomości, ponieważ zawiera ona informacje, które mogą pomóc ci odnieść sukces w życiu. Jeśli wierzysz, polub film. Niech cię Bóg błogosławi.